Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam najnowszą aktualizację, którą Tesla wypuściła na święta. Tesla bardzo często wypuszcza różne aktualizacje, ale ostatnio Tesla zaczęła robić tak, że raz w roku e, na święta wypuszcza taką największą aktualizację, która wprowadza największą ilość zmian. I właśnie dzisiaj pokażę Wam to na przykładzie Tesli Model X Plaid, która jest dostępna w mojej wypożyczalni E V Rent. To jest najmocniejsza wersja, tysiąc dwadzieścia koni. Ja wsiadam do samochodu, włączam aktualizację, jestem właśnie w ruchliwej łodzi i za chwilę zobaczymy, co nowego Elon nam tutaj dołożył. Aktualizację już wcześniej sobie pobrałem i to jest aktualizacja dwa tysiące dwadzieścia trzy czterdzieści cztery trzydzieści dwa. I to jest duża aktualizacja, bo ma ona zająć około pięćdziesiąt minut, a zazwyczaj aktualizacje zajmują dwadzieścia pięć minut. Ta aktualizacja zmienia bardzo dużo, ale co dokładnie, to zobaczycie już za chwilę. Jesteśmy już po aktualizacji. Wiele, wiele zmian, wiele pozytywnych zmian, ale jest jedna taka bardzo negatywna zmiana, o której za chwilę Wam opowiem. Pokażę Wam po kolei, co tutaj Tesla nam dodała. Mamy Apple Podcast. Ja nie używam Apple Podcast, ale ci, co używają, mogą teraz słuchać sobie podcastów Apple. Mamy dodatkową po prostu aplikację do odsłuchiwania, czy muzy- znaczy nie muzyki, tylko podcastów w tym przypadku, czyli taką, powiedzmy, muzyczną aplikację. Mamy nową grę, Castle Doombad. Nie, nie, nie kojarzę tej gry, ale to jest kolejny raz, kiedy Tesla coś dodaje. Mamy aktualizację gier Tesla, mamy uaktualnienie gry Beach Buggy Racing. E, możemy tutaj korzystać teraz z Tesli Cybertruck, czyli takiej miniaturki Cybertrucka, i samochód, którym będziemy jechać w tej grze, będzie miał kolor taki jak nasza Tesla, czyli jak sobie zmienimy w koloryzatorze e, kolor naszej Tesli, tej miniaturki, no to taki sam będzie przyjęty tutaj w tej grze. Dodatkowo jakieś nowe trasy są dodane. Dodatkowo uaktualniono dwie gry i zaktualizowano kontrolery od PlayStation cztery, pięć i od Xboxa. W tym momencie te kontrolery będą też wibrowały w niektórych grach. Do tej pory to nie działało, a teraz jak będziemy mieli jakieś, jakąś akcję w grze, to te kontrolery też, tak jak na Xboxie czy na PlayStation, będą nam wibrowały, żeby zwiększyć realizm gry. Można grać teraz na tylnym ekranie. Wcześniej tego nie było i to jest pierwsza taka duża zmiana, jeżeli chodzi o wyświetlacz tylny, bo jak Tesla zaczęła dostawa-, dostarczać pierwsze samochody z tylnym wyświetlaczem, czyli model S i model X w grudniu zeszłego roku, czyli dwudziestego drugiego roku, to ten wyświetlacz z tyłu był mocno ograniczony. Mieliśmy tam przede wszystkim możliwość puszczania muzyki, sterowania nawiewem i chyba tyle. Teraz, teraz do, doszły nam kolejne rzeczy. E, poza tym, że możemy oglądać YouTube'a czy Netflixa w trakcie jazdy na tylnym ekranie, to możemy grać w gry. I to jest dla wielu dzieci bardzo przydatne, dla wielu osób, które mają dzieci.
bo mogą się czymś zająć, a oprócz tego można też podłączyć, to jest też nowa aktualizacja, słuchawki Bluetooth do tylnego wyświetlacza, czyli już nie ma tego problemu, że jak ktoś z tyłu będzie chciał sobie oglądać Netflixa albo YouTube'a, to cały samochód będzie musiał tego słuchać, albo będziemy musieli ten dźwięk przekierowywać na tylny rząd siedzeń, tylko teraz dwie osoby z tyłu mogą całkowicie się odciąć, czyli dwie pary słuchawek Bluetooth możemy sobie sparować i osoby z przodu mogą sobie słuchać muzyki i to jest bardzo fajna rzecz, bo tym, do tego momentu było tak, że jak ktoś chciał oglądać, no to wszyscy byli skazani na słuchanie tego filmu na przykład, nie? Kierowca nawet i pasażerowie z przodu, którzy nie mogli tego oglądać. Niestandardowe dźwięki bloko- blokowania to za chwilę też Wam pokażę. To oznacza, że jak zamkniemy samochód i domyślnie mamy ustawiony taki dźwięk klaksonu potwierdzający zamknięcie samochodu, to teraz możemy sobie zmienić te dźwięki na inne. Takie, które już znacie, czyli na przykład beczącą kozę, oklaski, albo jak to Tesla tutaj napisała, na beztroski bączek. To za chwilę przetestujemy. Fotoradary na trasie. To uważam, że jest na bardzo duży plus. Od teraz Tesla pokazuje nam fotoradary, które mamy na trasie. Zobaczymy, akurat jestem w Łodzi i mam nawigację nastawioną, ale tutaj żadnego fotoradaru Tesla mi nie pokazuje. Tego mi brakowało w samochodzie, dlatego czasami też sobie włączam, włączałem do tej pory Google Maps w telefonie, bo tam pokazuje też w zależności od kraju albo jakieś inne aplikacje, nosik, a w tym momencie Google już będzie nam pokazywał fotoradary w samochodzie, co jest naprawdę niesamowitą rzeczą, że to po prostu tego Tesla nam dodała. Kolejna rzecz to jest funkcja planowania trasy w aplikacji, to do tego też za chwilę przejdziemy. Alternatywne trasy podczas jazdy. I o co tu chodzi? Do tej pory było tak, że jak nastawialiśmy nawigację, tak jak teraz mam tutaj nastawioną nawigację, to yy, tak jak w telefonie, mieliśmy do wyboru trasy. Musieliśmy przed rozpoczęciem jazdy, przed włączeniem nawigacji, musieliśmy zadecydować, którą trasą chcemy jechać. Ewentualnie w trakcie jazdy wyświetlała nam się trasa alternatywna, jak był jakiś korek. W tym momencie trasa alternatywna jest dostępna cały czas. Czyli widzicie, ja już jestem w trybie nawigowania, już podróż jest rozpoczęta, a cały czas jak jesteśmy w tym trybie widoku, tylko w tym jednym trybie widoku, czyli w tym widoku na całą trasę, to właśnie w tym trybie widzimy e, trasy alternatywne i w każdym momencie mogę sobie wybrać, a wcześniej trzeba było po prostu zakończyć nawigację, nastawić od nowa i wtedy tylko przez chwilę te trasy alternatywne były wyświetlane, więc to też jest na duży plus, bo cały czas możemy sobie tutaj tym manewrować. Więcej kamer, dobra, to też więcej kamer za chwilę Wam pokażę. Automatyczna kamera monitorująca strefę. No i to jest ta kamera, zobaczcie, jak włączę kierunkowskaz, to wyświetla nam się tu kamera i teraz jak będziemy na przykład jechać na autostradzie i ktoś będzie w tej martwej strefie, to tutaj dodatkowo się pojawi taka, taka czerwona obwódka i to jest taki dodatkowy, dodatkowy element, który może nas uchronić i zwrócić naszą uwagę, że ktoś w tej strefie martwego pola jest. Więc to znowu popra- poprawia nam bezpieczeństwo. Tesla dodała nowy, nową piosenkę w pokazie świateł, więc możemy sobie tutaj nową piosenkę odtwarzać i ważne też jest w tej aktualizacji to, że możemy włączyć, wrzucić sobie kilka piosenek na pendrive'a, bo do tej pory jak robiliśmy pokazy świateł na rekordowo chyba trzydzieści czy czterdzieści Tesli, to każdy musiał wgrać sobie jedną piosenkę na pendrive'a, a jak robiliśmy kilka, to potem trzeba było przegrywać i to było takie uciążliwe, no, szczególnie jak bierzemy udział w różnych eventach i robimy pokazy świateł, a w tym momencie jest tak, że możemy kilka piosenek wrzucić na, na, jeden, na jednego pendrive'a i odtwarzać, wybierać sobie, które piosenki chcemy. Ja mam cały katalog piosenek do Tesla Show, no i zawsze musiałem po prostu zmieniać, na przykład wiecie, na evencie wyciągać pendrive'a, podłączać pod komputer, a teraz wrzucamy wszystko na jednego pendrive'a i mamy pokazy świateł różne. No i dobra, za chwilę wrócimy sobie do tamtych pozostałych rzeczy, ale teraz wam opowiem o najgorszej rzeczy, którą Tesla w ostatnich latach zrobiła. Jest to blokada autopilota. Do tej pory autopilot działał tak, że jeżeli nie dotknęliśmy kierownicy, spóźnialiśmy się z dotykaniem kierownicy, Tesla nas banowała, czyli po prostu uniemożliwiała włączenie autopilota do końca podróży, czyli musieliśmy się zatrzymać, wysiąść z samochodu, wsiąść do samochodu i autopilot wtedy znowu działał. W tym momencie mamy e, taką głupią aktualizację, że jeżeli pięć razy autopilot nas zbanuje, to wtedy nie mamy możliwości korzystania z autopilota przez około tydzień. Ja to teraz przetestuję i poświęcę dla Was tą Teslę i zrobimy tak, żeby pięć razy autopilot nas zbanował i zobaczymy, jak to się wyświetla i czy faktycznie autopilot nie będzie działał, czy będzie działał aktywny tempomat. To jest aktualizacja związana z różnymi wydarzeniami na świecie i e, Tesla po prostu musiała wprowadzić widocznie jakieś dodatkowe obostrzenia dla autopilota, dla osób, które często nadużywają tego. I z jednej strony się nie dziwię, z jednej strony się dziwię, z drugiej strony się nie dziwię, bo po pierwsze e, to jest ban głównie dla tych osób, które nadużywają autopilota, czyli na przykład idą spać, które zajmują się czymś innym, nie kontrolują drogi i dla takich osób jest ok, ale dla takich osób, który, które korzystają z tego zdroworozsądkowo, ja myślę, że jestem taką osobą, która korzysta z tego zdroworozsądkowo, czasami może się zdarzyć i przy tak dużej ilości kilometrów, na przykład jak ja robię, załóżmy, że kilka tysięcy kilometrów w tygodniu albo tak jak ostatnio jedenaście tysięcy kilometrów w ciągu miesiąca, to taka aktualizacja może mocno namieszać, bo wystarczy, że kilka razy z jakiegoś powodu, wiecie, przy tak dużej ilości kilometrów ta, to prawdopodobieństwo zablokowania autopilota jest bardzo duże i kilka razy coś zawalę i wtedy mam blokadę na tydzień, a jazda bez autopilota dla mnie dzisiaj jest naprawdę bardzo uciążliwa. Jak szczególnie jadę w trasę na przykład pięćset kilometrów, to bez autopilota po prostu jestem o wiele bardziej zmęczony, więc uważam, że nie do końca to będzie sprawiedliwe, ale zobaczymy, czy Tesla to utrzyma, czy nie. Na razie włączam autopilota, doprowadzę do tego, żeby autopilot się wyłączył, nie będę dotykał kierownicy i zobaczymy, co się wydarzy po pięciu razach. Właśnie udało mi się pierwszy raz zablokować autopilota i otworzyłem drzwi i zamknąłem, żeby autopilot się zrestartował. I wyskoczył taki komunikat. Dane telemetryczne z twojego pojazdu wskazują na niewłaściwe używanie funkcji asystent kierowania beta. Trzymaj dłoń na kierownicy i zachowuj szczególną ostrożność przez cały czas. Funkcja asystenta kierowania beta nie będzie działać, jeśli autopilot zostanie włączony jeszcze cztery razy.
Próbujemy. Udało mi się kolejny raz, jeszcze trzy razy. I w międzyczasie pokażę Wam jeszcze, jak działa planowanie podróży. To jest właśnie ta nowa rzecz. W aplikacji, jak wejdziemy sobie w opcję nawigowania, to możemy wpisać sobie adres, gdzie chcielibyśmy pojechać, albo wybrać sobie supercharger, który mamy tutaj widoczny. Ja teraz wybiorę sobie supercharger najbliższy w Ludźmierzu, robię nawiguj i w tym momencie e, mogę sobie tą podróż edytować. Do tej pory mogłem tylko wysłać jakąś lokalizację, na przykład wejść w Google Maps, zrobić udostępnij, udostępnij do aplikacji Tesli i wtedy wysłało się do samochodu, który aktualnie w aplikacji Tesli mieliśmy wybrany. Teraz pojawiła się ta opcja, że tutaj możemy dodać, edytować podróż i możemy dodać przystanek. Na przykład dodajmy sobie jeszcze inny przystanek, na przykład załóżmy Poznań i mamy Ludźmierz, Poznań, można sobie tą kolejność tutaj też edytować i robimy gotowe. I możemy wy- zrobić wyjazd teraz albo zaplanować sobie wyjazd, albo zaplanować przybycie i albo anulować i wyjechać teraz. I robię teraz wyślij do samochodu. Pokazuje nam się czas, dwie godziny, trzy minuty, dwieście kilometrów. Nawet fajne jest to, że pokazuje nam tutaj czas ładowania, czyli wiemy, żeby dojechać do Poznania, potrzebujemy pięć minut się naładować. I to jest ważne, bo do tej pory trzeba było wsiadać do samochodu i takie rzeczy planować. A w tym momencie, nawet jakbyśmy chcieli później sobie pojechać, załóżmy do Chorwacji, na przykład Split. Zobaczcie, jak to w ogóle szybko działa. Klikamy gotowe i teraz samochód, y, samochód, telefon nam tutaj wszystko przeliczył. Zobaczcie, gdzie ile czasu musimy się ładować. Robimy wyślij do samochodu. Zobaczcie, jakie czasy ładowania. W ogóle też tutaj uległa, to uległo zmianie, bo do tej pory czasy ładowania były pokazywane e, zazwyczaj w zaokrągleniu do pięciu minut, czyli piętnaście minut, dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć. A teraz mamy dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, siedemnaście, dwadzieścia osiem. Dokładne czasy ładowania. Zobaczcie, jakie czasy ładowania do Chorwacji. Wyślij do pojazdu i w tym momencie mamy zaplanowaną tutaj całą trasę. To jest bardzo, na bardzo duży plus taka zmiana. Wszystko. Widzicie po kolei. Cyk, cyk, cyk i mamy całą trasę rozpisaną. I oczywiście teraz pojawią nam się też trasy alternatywne. On sobie teraz jeszcze tutaj sumuje te czasy ładowania i mamy trasę najszybszą. No niesamowite. To jest akurat bardzo fajna rzecz. I od razu się włączyło podgrzewanie baterii przed szybkim ładowaniem. No jak już jesteśmy w aplikacji mobilnej, to doszły nam kolejne dwie kamery, bo do tej pory mogliśmy mieć podgląd tylko z tych kamer. Przednie, boczne i tylne. A teraz doszły nam jeszcze, a boczne kamery to są dokładnie te, już wam pokażę. I z tych kamer mieliśmy podgląd, czyli to są o te kamery, tutaj teraz, nie, to są te, to są teraz te. Nie pamiętam, z których mieliśmy chyba, chyba z tych mieliśmy podgląd, a doszły jeszcze nam teraz te. Nie, z tych chyba nie mieliśmy. Więc mamy teraz podgląd z tych kamer, które się znajdują tutaj, z tych bocznych, z przodu i z tyłu. Więc mamy po prostu jeszcze większe takie bezpieczeństwo. Pamiętajcie, że tutaj możemy przytrzymać to i wtedy samochód powie, Halo, halo, to co ja mówię, ale tym głośnikiem, który jest tutaj wbudowany z przodu. W opcjach ustawienia Boombox mamy też teraz nową tą opcję dźwięku blokady, czyli tutaj wybieramy sobie, co chcemy. Na przykład chcemy kwakanie, albo dobra, o, dużo jest nowych, nie było wszystkiego, jeszcze na U S B możemy. Zrobimy sobie trąbka klauna. I teraz jak wyjdziemy z samochodu i go zamkniemy z aplikacji, albo odejdziemy, to zobaczcie, <laughs> mamy taki dźwięk teraz. Fajne, dużo tych dźwięków jest.
O.
Zamknij auto. Jakie dźwięki można ustawiać?
Dobre.
Dobra, ostatni raz, to już piąty raz, kiedy blokujemy autopilota. Teraz źle pojechałem, dobra. Autopilot zablokowany. Teraz jak chcę włączyć autopilota, to wyskakuje komunikat, że nie jest autopilot dostępny do końca jazdy. Ale jak wyłączę samochód za chwilę i go włączę ponownie, to wyświetli nam się komunikat, no właśnie, jaki? No i mamy usunięcie asystenta kierowania. Funkcja pełna samodzielna jazda beta została tymczasowo usunięta z powodu nieustannego korzystania z niej w niewłaściwy sposób. Funkcja ta zostanie przywrócona za około jeden tydzień. Brzmi poważnie.
Ciekawe kiedy. Ile to jest ten dokument?
Autopilot, patrzcie. Na podstawie ostatnich danych na temat jazdy zawieszono funkcję asystent kierowania. Funkcja ta zostanie przywrócona za około jeden tydzień. Nic nie możemy zrobić. Czy został nam chociaż aktywny tempomat? Jest. Dobra, aktywny tempomat chociaż. Zobaczymy, ile to będzie trwało. Napiszę wam w komentarzu, jak tylko się autopilot odblokuje. W tym momencie autopilot w ogóle nie jest dostępny do jazdy. Zobaczcie, nie mogę nic zrobić. Spróbowałem w trakcie jazdy. Niestety nie da się... Gdzie to jest? Autopilot. W ogóle nie da się tego włączyć. Jest tylko informacja, którą jeszcze raz wam przeczytam. Na podstawie ostatnich danych na temat jazdy zawieszono funkcję asystenta kierowania. I wiecie co? Przed tym miałem inne podejście do tego, ale jak już teraz fizycznie system mnie zbanował, mnie zablokował z autopilota, za którego teoretycznie płacimy, bo, no bo kupując samochód mamy tego autopilota w podstawie i trochę niefajnie. Przez to, że kilka razy byliśmy nieuważni, że nas zblokował. Z jednej strony fajnie, a z drugiej strony można poczuć delikatnie, że odbierana jest nam jakaś wolność czy swoboda. Mam mieszane uczucia co do tego. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.